Początek wojny był dla Charkowa niezwykle dramatyczny. Jedno z największych ukraińskich miast, położone w pobliżu granicy z Rosją, zostało zaatakowane z ziemi i powietrza. Okupant dotarł już na przedmieścia, zniszczono wiele domów, ginęli ludzie. Szczególnie ucierpiała wysunięta najbardziej na północny wschód dzielnica Sałtiwka. Mijają dwa lata od czasu rosyjskiej agresji, a Charków znów jest niemal codziennie ostrzeliwany. Jeszcze nie zabliźniły się stare rany, a już trzeba leczyć nowe. Ludzie żyją w strachu i niepewności, co będzie dalej. Zwłaszcza że z frontu, który udało się półtora roku temu odsunąć daleko od Charkowa, dochodzą niepokojące wieści.
Mój ukochany Charków to jest moje rodzinne miasto, w którym urodziłam się ponad pięćdziesiąt lat temu. Miasto coraz więcej ma ran na sobie. Znowu taka nowa fala zaczęła się od końca grudnia i my jesteśmy zszokowani. Ofiar jest dużo i jeszcze, i jeszcze będzie. No ale Ukraina ma stać, no mamy stać. Jak mnie pytają, jak byłam, odwiedzałam swoją rodzinę za granicą, pytali, dlaczego ty tam siedzisz? Ja mówię, jak chcemy, żeby ten kraj był, ktoś musi tu być. Po prostu ktoś musi być. I, i po prostu. Jak ja chcę, żeby Ukraina była, żeby Charków był ukraiński, no to ja będę tutaj i koniec.
Можна сказати, що приблизно е, у Харкові зараз проживає п'ятдесят відсотків населення від того, що було до початку війни.
Można powiedzieć, że w Charkowie mieszka teraz około pięćdziesiąt procent ludności, która była tu przed wojną.
Але на сьогоднішній день е, противник тероризує місто, практично щоденно наносить по жилим кварталам бомбові удари, ракетні удари.
Przeciwnik terroryzuje mieszkańców nieustannymi bombardowaniami i nalotami rakiet. Nie zważa na to, że w mieście zostali ludzie starsi, chorzy, są dzieci.
Люди похилого віку, є малі діти.
Te nasilone naloty powodują dużo ofiar.
У нас багато жертв від цих раптових ударів.
Wróg wysyła rakiety wtedy, gdy ludzie śpią.
Він вибирає підло нічний час, коли люди спочивають, і наносить удари практично кожен день.
Tak dzieje się praktycznie każdej nocy.
Od grudnia ma, czujemy bardzo, co się, jak zmienia się też sytuacja tutaj w Charkowie, w obwodzie charkowskim, co się dzieje też w tej zonie przygranicznej, prawda? No i wciąż niepokojące sytuacje, że no Rosjanie planują jednak tutaj podejść jak najbliżej i wziąć Charków. My ciągle myślimy, że jak wojna, no to armia i armia, a tutaj wiemy, że agresja rosyjska przede wszystkim dotyczy właśnie ludności cywilnej. Nawet przed tygodniem te ataki, no to to były przecież skoncentrowane, ukierunkowane przecież na, na, na bloki, tam gdzie są po prostu osoby, rodziny, gdzie mieszkają.
Очень тревожно.
Strach towarzyszy nam bez przerwy.
Все время сирены воют, взрывы по ночам, по утрам.
Syreny wyją, wybuchy słychać nocą i nad ranem. Jak można żyć spokojnie?
Как можно жить спокойно?
Domy niszczą, ludzi zabijają.
И дома разрушены, и люди погибают, и дети.
Są ofiary wśród dzieci. To jest tragedia.
Это, конечно, ужасно.
Бомбили каждый вечер.
Bombardują w każdy wieczór o drugiej, trzeciej w nocy.
Три часа утра, в два часа утра. Э, Дом культуры. Они бомбили, и у меня окна повылетали.
Kiedy rozwalili Dom Kultury, u mnie wyleciały okna.
У меня были родители.
Biegałam po pokojach, czy rodzina przeżyła.
Окна повылетали.
Na szczęście są cali.
Я забегаю в каждую комнату. Все живые, слава Богу. У моей мамы ампутировали две ножки из-за диабета.
Moja mama ma amputowane obie nogi z powodu cukrzycy.
Папа после инсульта, когда война началась, инсульт, он лежачий.
Ojciec po udarze też przykuty jest do łóżka, nie wstaje. Nie schodzę do schronu.
И когда говорят бомбоубежище, типа спускайтесь со второго этажа, как я могу двоих э, опустить?
Czy mogę ich opuścić w czasie bombardowania? I tak żyjemy.
Мы так и живем.
Życie mieszkańców Charkowa jest w ostatnich tygodniach szczególnie zagrożone. Największy atak rakietowy przeżyło miasto dwudziestego trzeciego stycznia tego roku. Agresor celował przede wszystkim w budynki mieszkalne. Służbom ratunkowym udało się wydobyć spod gruzów ponad dwudziestu poszkodowanych. Zginęło dziesięć osób, a sześćdziesiąt zostało rannych.
Мы живем, седьмой этаж. Вот видите, пятый, пятый хлебай.
Mieszkamy o tam, na siódmym piętrze. Widzicie ten inny fragment ściany.
Ага, вот эта вторая комната наша.
To nasze mieszkanie.
Никто не живет, только вы.
W całym bloku jesteśmy sami.
Люди приходят, делают ремонт.
Inni lokatorzy przychodzą tylko, żeby coś naprawić.
Это уже хорошо. У нас крыши не было.
Teraz jest już dobrze, do niedawna nie było dachu.
Крыши не было. И в последнем подъезде не было три этажа.
Pod nami zapadły się trzy piętra. Cóż mamy robić?
Бубух.
Na szczęście pomogły władze miasta.
А что делать? Нам надо делать. Но нам государство делает.
Przez jakiś czas mieszkaliśmy w Przemyślu.
Были в Пшемысле были. Потом мы на поезд сели, поехали в Германию.
Pojechaliśmy na półtora roku do Niemiec, ale wróciliśmy, bo tęskniliśmy za domem.
В Ротенбурге были полтора года. Но потом решили, дома лучше, дома лучше.
dwudziestego trzeciego stycznia, kiedy były te największe naloty na Charków i rakieta trafiła po sąsiedzku, wszystkie okna znowu wypadły.
Вот двадцать третьего числа был обстрел, конечно, у нас окна тоже повылетали, дом вот так вот ходором ходил.
Mąż akurat był na spacerze z psem, a ja zostałam na naszym siódmym piętrze.
Муж пошел с собачкой гулять, а я осталась дома.
Dom drżał.
И дом вот так вот, вот так вот.
W dwudziestym pierwszym roku mówili, że będzie wojna, będzie wojna. My tak, to nie może tego być, jak tak, tutaj wszystko ludzie, którzy jest obywateli Ukrainy, ale oni są Rosjancy. Nie, nie będzie Putin ich bombardować, nie może tego być. Kiedy, kiedy pierwszy raz бачила zbombardowany dom, to ja nie wierzyłam, że to prawda. Bardzo nam ciężko na to patrzeć.
Можу сказати, Харків це, звичайно, був російськомовний регіон.
Można powiedzieć, że wcześniej Charków był rosyjskojęzyczny.
І більшість населення до війни, так приблизно відсотків на сімдесят, багато людей працювало на російських підприємствах і на Росії.
Przed wojną współpracowaliśmy z rosyjskimi firmami. Wielu mieszkańców w Rosji pracowało, ale to wszystko się zmieniło.
На сьогодні ми бачимо картину зворотню.
Teraz w Charkowie mówi się po ukraińsku.
Харків – це україномовне місто, Харків – це Україна, Харків буде стояти до останнього за Україну.
Charków to jest Ukraina i Charków będzie walczył w obronie Ukrainy.
Dwa lata wojny, czego my wszyscy doświadczamy, my tu najbardziej na Ukrainie, ale Polacy również następstwa tej agresji doświadczają, ale trzeba powiedzieć tak, Polska wciąż jest tutaj, jest obecna, prawda? To, co Polska robi w takim wymiarze pomocy, wsparcia, no oczywiście tego jest o wiele mniej niż to, co tam było jeszcze rok temu, czy na początku wojny, ale wciąż ta pomoc jeszcze, jeszcze jest.
Bardzo dużo tutaj przychodzi ludzi, bo mamy pięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy uchodźców tutaj, więc ogarniamy jak najbardziej tych ludzi. No i jest dużo poszkodowanych też w, w Charkowie bezpośrednio. Ludzie przekazują jeden drugiemu. Jeśli przychodzi jeden, no to wiadomo, że od razu mówi sąsiadom, że jest taka organizacja, jest Caritas Spes, jest Kościół. Oni, oni się orientują na Kościół. Jest Kościół katolicki, tam idźcie, tam dostaniecie pomoc.
Ja czytałam w internecie, że ludzie piszą, gdzie można mieć obiad, mieć jakąś pomoc. To odpowiadają, że idziecie tam Gogola cztery i tam będzie wam pomoc.
I oni wiedzą, że to jest polski kościół.
Polskie, tak, tak, na wszyscy, na wszystkich pudełkach, bankach, korobkach to napisano jesteśmy z wami. Tak jak my byliśmy w Polsce, to wszędzie jesteśmy z wami. Płaczę.
Я люблю дуже свою землю. Ні, ні, як би там не було,
Kocham swoją ziemię, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
краще всього знаходитись на, на своїй центрі міста.
W centrum, gdzie mieszkam, są duże zniszczenia, ludzie stracili wszystko, jest niebezpiecznie.
Багато-багато було взривів. Дуже-дуже небезпечно. Я дуже вдячна. Помагають, допомагають, дуже допомагають. Молодці.
Jestem wdzięczna tym, którzy pomagają.
Тут можна і обіди, тут і можна безплатна медицина, тут все є.
Można zjeść tu ciepły obiad, dostać pomoc medyczną, jest wszystko.
Ну, не живем, а выживаем, можно сказать.
To nie jest życie, tylko egzystencja.
Работы нету, пенсии нету, а, соцпомощи я не получил.
Pracy nie ma, pensji nie ma, zasiłku socjalnego nie dostałem. Powiedzieli, że nie przysługuję.
Сказали, не, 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 не заслужил. Помощь оказали.
Żona też nie pracuje, więc nie mamy nic.
Коли она тоже не работает, значит, помощь не оказываем.
Liczę na pomoc humanitarną.
Вот прошел за гуманитарной помощью.
Cóż robić?
А что делать?
Тяжело, бомбят, конечно. Мы даже сидели в подвале и в метро.
Kiedy bombardowali, siedzieliśmy w podziemiu, w metrze.
Ну ничего, я беременная ходила ребенком, продержались, и стекла трескались, вылетали, но половина сейчас нету в Харькове работы.
Byłam wtedy w ciąży, jakoś to wytrzymaliśmy. Są problemy, bo trzeba zrobić zakupy, pracy nie ma, więc i pieniędzy nie ma, a dziecku potrzebne są pampersy, buteleczki, odżywki.
Э, Плюс, ну, зарплаты минимальные, то есть, а ребенку и памперсы, и бутылочки, и то, и то нужно.
Trudne czasy nastały.
Мы же растем не по дням, а по часам. А я тут осталась, я сказала, бабушку пожилую я не брошу никуда.
Mam pod opieką również babcię, która powiedziała, że nie ruszy się stąd.
Тем более у меня еще брат.
Jest jeszcze młodszy brat. Jak mam ich porzucić?
Куда я, куда я без бабушки? А бабушка говорит, жилые районы не трогают, говорит.
Babcia mówi, że chce umrzeć tu, gdzie była przez całe życie, w rodzinnym Charkowie i rodzinnym domu.
Умирать так хотя бы в родном Харькове, в родном доме.
Любі наші поляки, моя дочка живе у Польщі з самого початку війни.
Kochani Polacy, moja córka mieszka u was od początku wojny. Jest bardzo zadowolona.
Вона дуже задоволена тим, що люди дуже добрі, хороші люди.
Mówi, że Polacy to dobrzy ludzie. Szczerze dziękuję wszystkim Polakom.
Щиро дякую людям, які живуть у Польщі, полякам.
Ja dzisiaj przyszłam tu po pomoc humanitarną.
Саме сьогодні я прийшла отримати гуманітарку.
Od piątej rano tutaj ludzie przychodzą, my od dziewiątej otwieramy Caritas, cztery godziny w tym mrozie czasami stać, to nie są przyjemne w ciemnościach jeszcze sytuacje, no ale ludzie wiedzą, że tak naprawdę jesteśmy już jedną z nielicznych organizacji, która pomaga, która wspiera, więc staramy się po prostu być z tymi ludźmi. Każdy, jakbyśmy zapytali, z czym się, z kim nam się kojarzy Polska, z, z dobrocią, z tym, że Polska jest z nami, więc naprawdę chcę bardzo, ale to bardzo tak w swoim imieniu też osobistym podziękować za to, że ja wiem, że mogę liczyć na Polskę i Polaków, że, że właśnie prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Ja bywam mniej więcej raz w miesiącu na Ukrainie i, i właśnie od tych dwóch lat. I, i no, tych wyjazdów jest sporo i można by powiedzieć, że każdy wyjazd to jest osobne doświadczenie tak naprawdę. I to jest doświadczenie wojny, dotknięciem prawdziwej wojny. Nie wojny, mówię teoretycznej, nie gwiezdnej wojny, nie wojny cybernetycznej, ale bardzo konkretnej, realnej wojny, gdzie domy się zawalają, gdzie giną ludzie, gdzie płoną całe osiedla i tak dalej. I każdy z takich wyjazdów to jest, to jest absolutna lekcja. Lekcja po pierwsze tego, że, że tam są ludzie, którzy potrzebują naszej pomocy i którzy są za tę pomoc wdzięczni. Kiedy tylko jadę na Ukrainę, to zawsze właśnie z takim otwarciem, że, że znowu spotkam ludzi, którzy tej pomocy potrzebują i którzy będą dziękowali za tę pomoc. I nie chodzi o to, że ja, że mi dziękują, ale ja jestem tutaj przedstawicielem Kościoła w Polsce, jestem przedstawicielem Polski, która pomaga. Bo kiedy mówią do mnie proszę dziękować, nie mówią dziękuję tobie. Proszę dziękować Polsce, proszę dziękować Polakom. I to właśnie robię.
Na początku tej wojny właśnie znalazłam schronienie w Polsce i jestem po prostu wdzięczna no, no każdemu, kogo spotkałam i, tych, i, i tym ludziom, których nawet nie znam. Bo takiej pomocy, takiej serdeczności, takiej, takiej rodzinnej atmosfery nie da rady nigdzie spotkać naprawdę poza Polską. Jestem wielodzietną matką i wyjechałam tam z pięciorgiem dzieci. No i wie pani, przyjąć pod dach taką rodzinę, to trzeba mieć męstwo, naprawdę, odwagę. Dlatego No, nie mogę tego <laughs> bez łez powiedzieć, bo, bo jestem naprawdę bardzo wdzięczna. Mamy wielką nadzieję, że to się kiedyś skończy, naprawdę. Tylko nadzieja nas trzyma, no bo co inaczej.
Вже відбулося два роки війни, багато чого змінилось за цей час.
Mamy za sobą dwa lata wojny.
І ми можемо сказати, звичайно, ніхто не очікував, що вона буде така затяжна, що ворог буде настільки підступний, і такі порушення нашої території, порушення наших міст буде, такі великі жертви.
Zginęło wielu ludzi. Nikt nie spodziewał się, że wojna będzie tak okrutna, a wróg tak podstępny, z taką zaciekłością pustoszyć będzie nasz kraj, nasze miasta i że będzie aż tyle ofiar. Zastanawiamy się, jak długo to będzie trwać.
І ми прекрасно розуміємо, що ми є тим передовим рубежем, на якому ми можемо захищати всю Європу від тієї навали, яка йде зі Сходу.
My doskonale rozumiemy, że jesteśmy tą pierwszą zaporą chroniącą całą Europę przed nawałą, która idzie ze wschodu.
Tylko wojna, wojna, wojna. Bachmut już jest pod Rosjanami, Ruskie już tam, ale idą dalej, idą dalej. Teraz Czasów Jar bronimy, bo Czasów Jaru, po, po Czasów Jaru już jest Konstantinowka, Kramatorsk, Słowiańsk i to jest niebezpieczne. Rosjanie blisko i zastosują na przykład S trzysta te rakiety, bo takie większe tam kinżale już zbiwają, a takie S trzysta nie, nie, jeszcze nie zbiwają. I także przylatują tutaj wszędzie, te S trzysta i wszędzie jest niebezpieka. My stoimy tutaj i kto, kto wie, może ci przez chwilę tutaj S trzysta przylecieć i już i koniec dla nas wszystkich. Oczywiście, że teraz znów się ten głód tych bojepripasów. Czy pocisków nie, nie wystarcza. Dlatego ja przyjeżdżam, mają tam na przykład dobrą technikę zagraniczną, ale mówię, na tam, mam na dzień tam dziesięć pocisków i wszystko. I co się robić? On umie strzelać, ma z czego strzelać, <laughs> ale nie ma czym strzelać. I to, no to jest ciężka sytuacja. Potrzebujemy tej pomocy zachodniej, bez tego nie utrzymamy tereny. Uwierzcie, przyjdzie czas i dalej Putin pójdzie. Także trzeba się razem być, nie patrząc na wszystkie te trudności, jakie między nami. Trzeba w jedności, jako dzieci Boże, jako Europa, jako chrześcijanie, jednym takim organizmem trzeba bronić cały świat dzisiaj od Rosji.